Dzień dobry, Edyta Paradowska, witam Państwa pięknie w telewizji PL1. Proszę Państwa, jak zapewne Państwo pamiętacie, kilka tygodni temu rozmawiałam w PL1 z Robertem Klamanem, tatą rodziny, z której polska policja na zlecenie polskiego sądu zabrała trzy córki i pozwoliła na wywiezienie ich do Szwecji. Jak Państwo pamiętacie, rodzina mieszkała przez ostatnie 10 lat w Szwecji, ale wszyscy, zarówno rodzice, jak i dzieci, mają tylko i wyłącznie obywatelstwo polskie. Dramat rodziny zaczął się od tego, że najstarsza, 14-letnia córka poskarżyła się kuratorowi szkolnemu, że ma za dużo obowiązków i za mało wolnego czasu w domu. Wtedy służby odezwały się do rodziców i poprosili o oddanie kolejnych trzech młodszych córek. Rodzice się oczywiście nie zgodzili, spakowali się, zawiadomili wszystkie niezbędne urzędy, dopełnili wszystkich formalności i wrócili do Polski. Tutaj po jakimś krótkim czasie wtargnęła do nich rano policja i zabrała pozostałe dzieci. Proszę Państwa, dzisiaj za zgodą taty Roberta Klamanta będę rozmawiała z najstarszą 14-letnią córką Kingą, która zgodziła się powiedzieć kuratorowi szkolnemu, że jej sytuacja w domu nie jest taka, jakby chciała. Kinga, dzień dobry, bardzo dziękuję, że zgodziłaś się na rozmowę.
Dzień dobry.
Powiedz mi, jak to się stało, że trafiłaś do kuratora szkolnego?
Źle się czułam i kuratorka to jest jedyna osoba, która mogłam gadać, bo ja nie chciałam gadać z ojcem ani z matką, bo się bałam. To kuratorka była jedyna, z którą mogłam gadać. To poszłam do niej i pogadałam z nią o mojej sytuacji.
Ale powiedz, dlaczego się źle czułaś? Co takiego się działo?
No, na przykład jedno jest, że się czułam źle, bo myślałam, że ojciec kochał siostrę więcej niż mnie i się nie czułam tak dobrze. Myślałam, że nie wiedzieli, że ja tu jestem, że chcieli mnie tylko do pracy albo do nauki. To myślałam, że siostry miały lepsze życie ode mnie, to chciałam to powiedzieć kuratorce, że źle się czuję, bo chciałam z kimś pogadać, bo się bałam z ojcem o tym pogadać.
A Kinga, powiedz, skąd w ogóle takie myśli, że tato kocha bardziej pozostałe młodsze siostry? Jakie ty miałaś obowiązki w domu? Co musiałaś robić?
Dużo rzeczy, co powiedziałam, że robiłam, to kłamałam, ale to jedyne, co mój ojciec i matka powiedzieli, że musiałam robić, to na przykład pokój posprzątać, pouczyć się i takie normalne rzeczy, które mam robić. A ja leniwa byłam i nie chciało mi się, to kłamałam i powiedziałam, że musiałam na przykład pranie wieszać, może pomogłam z tym raz na jakiś czas, ale nie robiłam to tyle, ile ja mówiłam. I obiad też nie robiła, tylko moja mama to robiła.
A powiedz mi, twoje młodsze siostry nie miały żadnych obowiązków?
Jedyne co ta najstarsza niż ja, to Taria. Ona tylko też może miała mi pomóc z pokojem i też się uczyć, a te dwie inne nie, one nie miały takie rzeczy do robienia, nie.
Ale one są jeszcze też małymi dziewczynkami.
Tak, tak, teraz to rozumiem.
A powiedz mi, czy jak poszłaś do pani kurator, to jaka była jej reakcja?
No ona, no jakby, ona się źle czuła, mówiła, że współczuje mi i że nie chce, żebym miała takie życie, jak miałam wtedy, to skontaktowała się później ze socjalem, żeby oni zrobili coś z tą sytuacją. To ona się źle czuła i współczuła mi, powiedziałam.
Ale rozumiem, że ty powiedziałaś, że musisz rozwieszać pranie, że musisz czasami pomagać w przygotowywaniu obiadu, sprzątać swój pokój i się uczyć.
Z obiadem to wtedy powiedziałam, bo ja chciałam, żeby wszyscy współczuli mi, ale z obiadem to mama, jak powiedziałam, mama robiła. To, co ja robiłam, to tak, pokój posprzątać i może się uczyć i jak tata albo mama potrzebują pomoc, może pomóc z praniem, poskładać albo powiesić.
Kinga, bo ja się po prostu próbuję dowiedzieć, co usłyszała pani kurator, że zaczęła ci współczuć twojej sytuacji i postanowiła ją tak szybko odmienić.
No ja, że miałam za dużo rzeczy do robienia i że tata i mama nie lubili mnie albo że lub kochali siostry więcej niż mnie. To wtedy bardzo mi współczuła i chciała coś zrobić z tą sytuacją. Tym szybciej, tym lepiej mi powiedziała.
A powiedz mi, czy twoi rówieśnicy szwedzcy mają jakieś obowiązki? Czy na przykład muszą sprzątać pokój, pomagać w domu, pomagać rodzicom?
Nie, no nie aż tak. Nie. Nie. Nie tak dużo. Nie.
Czy jak wygląda życie twoich szwedzkich koleżanek?
Nie. No, one może raz na jakiś czas się uczą, ale wtedy po pierwsze się uczą ze mną, wtedy kiedy się mają uczyć i może pokój sprzątają też może raz na jakiś czas, ale to, co mnie denerwowało, to że one na przykład mogły siedzieć dłużej, do może 12, 11 i ja tego nie mogłam, to też się denerwowałam na ojca i tak, i ja myślałam, że one miały lepsze życie niż ja.
Ale siedzieć na dworze?
To się... No tak, siedzieć na dworze i może siedzieć też na telefonie do 12 w nocy. Tak.
Powiedz mi, jak poszłaś do pani kurator i usłyszałaś, że pani kurator chce rozwiązać tą sytuację i im szybciej, tym lepiej, to czy w ogóle miałaś takie myśli, czy w ogóle się domyślałaś, że może dojść do takiej sytuacji, że zabiorą cię z domu rodzinnego?
No nie, ja o tym nie myślałam, bo ja jedyne co ja chciałam, to zrobić tę sytuację lepiej i żeby ojciec wiedział, jak ja się czułam i żeby było lepiej, to nie, ja nie pomyślałam wcale o tym, ale jakbym to wiedziała, to bym nie powiedziała nic do kurator.
A powiedz mi, czy twój tato był bardziej miły dla twoich sióstr? Czy poświęcał im więcej czasu? Czy ty miałaś takie rzeczywiście, w rzeczywistości takie widziałaś, że woli na przykład z nimi spędzać czas?
No tak, tak, tak myślałam, tak wyglądało, żeby więcej z nimi się bawił, albo że to, co mnie najwięcej denerwowało, to jak on się uczył z moją siostrą starą, a ze mną nie, ale ja nigdy nie pytałam go o pomoc nauką, bo ja się bałam, że zrobię coś źle albo że ojciec się zdenerwuje, ale wiedziałam, że on chciał mi tylko pomóc. To mnie denerwowało najwięcej, że uczył się i był więcej ze siostrami niż ze mną.
A jak sobie radziłaś w szkole? Jak sobie radzisz w szkole w Szwecji?
No tak dobrze, ale to tylko jedyne co i tata i ja myślimy, że ja muszę się więcej uczyć, to matematyka właśnie, to mi nie idzie tak dobrze. I na to muszę się więcej uczyć i myśleć więcej o tym, ale jest i tak dobrze w szkole, nie jest aż tak źle.
Kinga, jak usłyszałaś, że Postanowiono zabrać cię od mamy i taty i umieścić cię w obcej rodzinie.
Wszystko dobrze.
To co czułaś? Jakie były twoje myśli?
No, najpierw to pomyślałam, no nareszcie będę wolna, nic nie będę musiała robić i wszyscy będą mnie kochać. Ale później to pomyślałam, no jak będzie mama i tata się czuli i moje siostry beze mnie. Daria śpi teraz sama, zawsze spałam z nią, bo się będzie bać. To jeszcze trochę bałam o jak zareagują i jak będą się czuli. Też później, ale najpierw to nawet o tym nie pomyślałam. Tylko chciałam iść.
Mhm. A powiedz mi proszę, czy jak zapadła decyzja, że będziesz zabrana z domu rodzinnego, to ktoś cię zapytał, czy chcesz z tego domu odejść? Czy ktoś cię zapytał, czy się na to zgadzasz? Czy miałaś w ogóle możliwość powiedzenia, co czujesz?
Tak, zapytali mnie i ja wtedy się bardzo źle czułam, bo też w szkole myślałam, że było trudno i też wyniki przyszły, bo jak mam powiedzieć prawdę, no bardzo się bałam właśnie o szkole z tatą. To tak, zapytali mnie i ja powiedziałam tak, chcę nareszcie stamtąd wyjść, nie chcę więcej tam być, bo się źle czuję. I nie pomyślałam, jakby było później.
Kinga, a powiedz mi proszę, czy tato kiedyś były takie sytuacje, że tato cię uderzył, że...
Nie. Tata ani mama nas nie biją.
No bo powiedziałaś, bałam się.
Nie.
Powiedziałaś to chyba dwa razy, bałam się. Dlatego pytam o to.
No, to co się bałam, bo nie lubiłam, jak ojciec się po mnie denerwował i myślał, że ja to nic i ja nic nie umiem i że nie będzie ze mną więcej gadać. To tego ja się boję, że ojciec nie będzie chciał wiedzieć, że ja jestem albo żeby ze mną nigdy wcale już nie gadał. Ja się nigdy nie bałam, że mnie uderzy albo coś w tym stylu, bo wiedziałam, że on nie jest taki, on tego nie zrobi.
Krzyczał?
Ani mama.
Czasami krzyczał?
Tak, no tak, tata to nie krzyczał tak dużo, ale też to robił, ale wiem, jak on się denerwuje albo jak myśli, że zrobiłam coś źle, to tak, denerwował się po mnie, ja tego nie lubiłam. Bałam się o tym.
Ale to denerwowanie się na czym polegało?
No, że ja robiłam coś, co nie miałam. Robiłam źle, na przykład wtedy, jak bardzo się denerwowałam, to kradłam i od mamy i taty, i że nie uczyłam się i nie słuchałam rodziców.
To dlatego.
A powiedz mi, do jakiej rodziny trafiłaś?
Do takiej rodziny Samuelson się nazywają. I tam są dwie rodzice, co mają ich dzieci już są, już stare są, starzy rodzice, jak mam powiedzieć, że mam. 50-60 lat mają i są mili, ale i tak bym chciała, by było lepiej w domu z mamą i tatą niż tutaj, ale mili są, może starzy, ale mili.
A powiedz mi proszę, jak się dowiedziałaś, że wszystkie twoje trzy siostry młodsze zostały zabrane przez socjal z domu rodzinnego, co poczułaś?
Zdenerwowałam się, jak tylko bym mogła. Krzyczałam, płakałam, nic nie mogłam robić. Tak się denerwowałam, że chciałam pokrzyczeć, nic więcej. Oni nie mieli ich zabrać. To nie był mój plan. To się zdenerwowałam po nich i powiedziałam, żeby ich zostawić w spokoju, bo oni nie mają nic, nic nie zrobili, nie powinni być zabrani. Bo mieli sobie dobrze, dobrze w Polsce z rodzicami i z rodziną. To nie wiem czemu, ale nie mieli ich zabrać. Bo wszystko było dobrze.
A twoi rodzice nie mają kontaktu z siostrami, ze swoimi dziećmi, nie mają kontaktu.
Teraz nie.
Ty jesteś jedyną osobą, która ma kontakt z siostrami. Powiedz mi proszę, do jakich domów one wróciły i jak one się czują?
No właśnie,
Do jakich domów trafiły?
te dwie najstarsze, Aurora i Taria, mieszkają razem u takiej rodziny. Chyba jest tylko jedna kobieta, bo albo może ma chłopaka, nie wiem, ale chyba tylko jedna kobieta i mają no, zwierzęta. Taria i Aurora no nie czują się tak dobrze. Ostatnio jak z nimi byłam, może tydzień albo 2 tygodnie temu, to Taria i Aurora mi powiedzieli od serca, że nie chcą mieszkać u tej, co mieszkają, bo źle się czują, chcą mieszkać u mnie albo u taty i mamy. I nic więcej nie chcą. A ta najmłodsza mieszka sama. I ja znam tą rodzinę, u której mieszka, bo ich córka, najstarsza córka, chodzi do mnie do klasy i znam jej mamę. To i mieszka koło mnie, ale nie wiem wciąż, gdzie mieszkają, nie znam adres. I Dianka, ona jest mała, ona nie rozumie tą sytuację, ale raz na jakiś czas pyta o mamę i tatę i że chce wrócić, ale ona naprawdę tak dużo nie mówi o tej sytuacji, albo nie boi się tak dużo.
Jak spotykasz się, bo spotykasz się z nimi raz na jaki czas?
No nie wiem, no raz jest tak, raz jest tak. Na przykład raz się widzę wszystkimi, może jakiś dzień, a może tydzień i 2 tygodnie potem się widzę z jedną albo z tymi innymi. To jest inaczej każdy raz. To nie jest tylko w ten dzień tak, w ten dzień tak, tylko jest inaczej. Zawsze.
Powiedz mi, czy w Szwecji wiele twoich koleżanek spotkała taka historia, że zostały zabrane rodzicom?
Nie. Żaden chyba, nikt na przykład z mojej klasy albo z moich przyjaciół, nikt. Nie. To tylko ja i moje siostry. To nie.
Chciałabyś, żeby chyba jakiś cud się w tej chwili wydarzył i żebyś mogła wrócić do rodziców?
Tak, to jest moje największe marzenie. Bardzo chcę wrócić ze siostrami do Polski, do rodziców. Tak.
Ty napisałaś takie pismo, prawda, do sądu, w którym powiedziałaś, że to, o czym mówiłaś pani kurator, że dużo rzeczy tam było nieprawdziwych, że byłaś zła i dlatego napisałaś je.
Tak. Tak. Tak.
Czy ktoś chciał tego słuchać? Czy ktoś chciał wziąć to pod uwagę?
No nie, na przykład ja to wysłałam adwokatowi, żeby on wysłał to do sądu. I ojciec mi powiedział, że on nie powiedział to, nie wysłał to do sądu, on nic z tym nie zrobił. To oni nic nie robią z tym, co ja mówię albo piszę im. Nic nie robią, oni robią tylko swoje.
Zarówno ty, jak i twoje siostry jesteście jedynymi dziećmi, które zostały do tych rodzin przeniesione, prawda? To nie jest tak, że te rodziny mają dużo takich dzieci zabranych innym rodzinom.
Nie. Nie, ale oni mieli zanim ja przyszłam, na przykład to dużo dzieci przyszli do nich. Ale jak ja jestem tutaj, to nie, nikt, ani u siostr, ani u mnie.
Ty jedna możesz się kontaktować ze swoimi rodzicami, prawda? Wtedy, kiedy chcesz.
Tak.
Często dzwonisz do rodziców?
No, tak, do ojca dzwonię, nawet do mojej cioci dzwonię. Tak, dużo do nich dzwonię i gadam z nimi, jak to potrzebuję.
To tak.
Tato nie jest na ciebie zły o tą całą sytuację.
Nie. Nie, on może się boi, stresuje się, ale on się po mnie nie denerwuje. Nie.
Czyli zawsze wiesz, że możesz do niego dzwonić.
Tak, zawsze wiem, że mogę.
Powiedz mi proszę, czy ktoś w tej chwili z tobą rozmawia, ten kurator szkolny, czy jakiekolwiek inne służby, czy spotykają się z tobą i czy pytają, jak ty się czujesz w tej sytuacji teraz?
No ten kurator już od dawna ze mną nie gada, ale socjal ze mną gada może raz na jakiś czas, ale to też było dawno. Oni też, no, pytają mnie, jak czuję się z tą rodziną i w tej sytuacji. To wtedy może im mówię, że no nie jest aż tak dobrze, jak chcę wrócić do domu, ja już nie chcę tu mieszkać. I że już chcę stąd iść z moimi siostrami.
A wtedy, jak mówisz, że chcesz wrócić do domu, to co słyszysz od socjalu?
Jedyne co mówią, to że mówią, no wiem, wiem i wiemy jak to jest, ale naprawdę nic nie robią o tym, co ja mówię.
A czy dają ci jakąś nadzieję? Czy dostajesz jakieś informacje, że będziesz mogła wrócić do domu?
No nie, oni mi mówią tylko, że zrobią wszystko, co mogą, żebym ja wróciła do domu ze siostrami. I że może kiedyś to się stanie. To jedyne, co mi mówią.
Kiedyś.
Tak.
Kinga, bardzo ci dziękuję dzisiaj za rozmowę. I mam nadzieję, że jak najszybciej będziesz mogła wrócić do domu.
Mam nadzieję.
Wszystkie nasze programy powstają dzięki naszym widzom oraz czytelnikom Warszawskiej Gazety. Dziękujemy za każdą wpłatę.